Jak mówisz po angielsku i się z kimś witasz, czy używasz inne przywitania oprócz How are you? Bo zauważyłem, że chyba większość Polaków tylko znają How are you i tak nie wiedzą, co jeszcze mogą powiedzieć, jak się z kimś witają. I też zauważyłem, że jak ja się witam z kimś z Polski i nie mówię how are you, mówię coś innego, na przykład what's up, to Polacy odpowiadają na what's up tak samo, jakby odpowiadali na how are you, to znaczy, że mówią good. Ale to nie ma sensu, jak ktoś mówi what's up. To w dzisiejszym odcinku się nauczysz inne sposoby, jak możesz się z kimś przywitać i też się nauczę, jak się odpowiada na te różne przywitania.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
I żebyś wiedział, że na dole w opisie jest link do P D F-u, gdzie możesz ściągnąć podsumowanie dzisiejszego filmiku. To chyba każdy wie przywitanie how are you. Odpowiedź jest good. How about you? Albo good. How are you? Ale to też zależy, czy chcesz z tą osobą rozmawiać. Na przykład jak ja jestem w sklepach w Stanach, idę do kasy i ktoś tam mi mówi hey, how are you? Or hi, how are you? To ja często mówię tak, hey, what's up? Bo ja nie chcę z nimi rozmawiać. I wtedy traktuję how are you jako przywitanie i moje przywitanie, które ja wolę, jest what's up. Może przez to, że się wychowałem w Filadelfii i tam po prostu mówiliśmy what's up i ta druga osoba też mówiła what's up. Tak często było. Na przykład gdzieś tam przechodziłem, widziałem kogoś, kogo znam i mówiłem tak, hey, what's up? I oni tak, hey, what's up? To jak ktoś w sklepie do mnie mówi, hey, how are you? To ja mówię, hey, what's up? Ale oczywiście jak twój przyjaciel do ciebie mówi, hey, how are you? To wtedy możesz im powiedzieć, co się dzieje w twoim życiu. Na przykład, hey, how are you? Albo może powiedzą, hey, how have you been? To znaczy, jak tam u ciebie ostatnio? How have you been? To jak ktoś powie, how are you? Powiem, ah, pretty good, just uh, staying busy, a lot of work. I po prostu im powiem trochę o tym, co się dzieje w moim życiu, bo to jest mój przyjaciel. Albo how have you been? To też może im powiedzieć, co się dzieje u ciebie w życiu. Ale jako przywitanie to po prostu mówisz good, how about you? To raczej how have you been będzie coś, co przyjaciele mówią do siebie. Ale what's up nie zawsze jest tylko przywitanie. Jak to jest mój przyjaciel i mówię hey, what's up? To ja oczekuję, że oni mi powiedzą, co się dzieje albo co ostatnio się działo u nich w życiu. What's up znaczy hej, co nowego? Co, no, co nowego u ciebie? Co słychać? I każdym razem, jak uczę angielskiego, wszyscy moi uczniowie są z Polski, ja ich widzę może raz w tygodniu i mówię tak, hey, what's up? I oni niepoprawnie mówią good. To nie ma sensu. Wyobraź sobie, że ktoś mówi, hej, co nowego u ciebie? I ty mówisz, dobrze, tak to brzmi. To jak chcesz traktować what's up jako tylko przywitanie, to odpowiedź jest not much, how about you? To znaczy what's up? Co słychać? Not much. Not much znaczy eh, Niedużo, albo nic ciekawego, not much. To tak brzmi, hey, what's up? Not much, how about you? To znaczy, nic takiego, jak u ciebie, albo co słychać u ciebie. Not much, how about you? Ale jak ja rozmawiam z moimi uczniami, albo z przyjaciółmi i mówię what's up, to ja chcę wiedzieć, co się dzieje w twoim życiu. To jest pytanie. Ale oczywiście nie każdy mówi what's up. Czasami po prostu mówimy sup. A to jest bardziej przywitanie. Tak, yo, what's up? Też możesz powiedzieć how's it going? Albo hey, how's it going? How's it going? Jest tak jak, jak tam wszystko leci. Hey, how's it going? To jak się odpowiada na how's it going? Możesz powiedzieć it's going good. Albo all good. Też możesz powiedzieć all good in the hood. Ale nie, to jest trochę głupie. All good in the hood. Hood to jest tak jak neighborhood. I jak chcesz ponarzekać i powiedzieć komuś, że masz okropny dzień i oni powiedzą how's it going, to możesz powiedzieć uff, it's going. Znaczy, jak tam idzie? I ty powiesz uff, idzie. I to znaczy, że ha, nie za dobrze. Też możesz powiedzieć hey, how you doing? How you doing? Znaczy, jak tam robisz? I how are you doing? Albo how you doing? Bo ja bym tak bym powiedział. How you doing? How you doing? To nie znaczy what are you doing? To nie znaczy co ty robisz. How you doing znaczy jak tam u ciebie. To jak ktoś mówi how are you doing, to ja bym powiedział I'm doing good. Albo też bym mógł powiedzieć good. I jak chcesz narzekać, to byś mógł powiedzieć huh, I'm doing. Wezmę tutaj taką szybką przerwę, bo nie jestem pewny, czy każdy, kto ogląda nasz kanał, wie o tym, że Instytut Lingwistyki ma kursy z różnych języków, nie tylko z angielskiego. To sprawdź naszą stronę instytut lingwistyki kropka p l, link jest na dole w opisie i zobaczysz, że z każdym kursem, i to nie ma różnicy, czy to jest kurs angielskiego, czy z hiszpańskiego, francuskiego, mamy mnóstwo języków, ale z każdym kursem będziesz miał dostęp do naszej platformy przez pięć lat i to też znaczy, że będziesz miał dostęp do naszego native speakera przez pięć lat, do naszej własnej aplikacji przez pięć lat. Też mamy różne podcasty, najróżniejsze ćwiczenia, kolorowe mapy myśli i wiele, wiele więcej. To sprawdź instytut lingwistyki kropka p l. Ale wracając do listy, też bym mógł powiedzieć how have you been? Ale chyba mówiłem, że how have you been raczej jest coś, co byś powiedział do kogoś, kogo znasz. I to znaczy, jak tam u ciebie jakoś ostatnio, albo jak tam u ciebie od tego czasu, jak ostatnio się widzieliśmy. To wtedy byś mógł powiedzieć, oh, I've been good, I've been good. Albo, ah, could be better. Możesz po prostu powiedzieć, ah, I've been really busy, I've had a lot of work lately, coś takiego. Też wiem, że w Anglii oni się witają i mówią, you alright? Albo coś takiego. Oni chcą powiedzieć, are you alright?
Albo are you okay? Ale właściwie, z tego co rozumiem, to oni po prostu mówią alright. Oni się nie pytają, czy wszystko jest w porządku z tobą. Oni tak się witają. Alright? I ktoś powie alright. Tak mi się wydaje. Albo tak, you okay? I potem ty powiesz you okay? To jest tak jak what's up. Niektórzy Amerykanie mówią hey, what's up? I ktoś powie hey, sup. To tak jest chyba z Anglikami. Oni mówią you alright? I ta druga osoba też mówi you alright. Tak mi się wydaje. Nie jestem Anglikiem, ale z tego co rozumiem, to tak to działa. Oczywiście też możesz po prostu mówić hi, albo hello, albo hey. I to jest całkowicie w porządku. Widzisz kogoś, mówisz tak hey, albo hi, ale chyba hi bym tak dodał hi, how are you doing? Albo hi, how are you? Ale też możesz powiedzieć tak oh, hello. I oczywiście też możesz powiedzieć good morning, jak jest rano. I good morning, ja uważam po angielsku, to jest takie bardzo miłe, takie trochę słodkie. I uważam, że good morning nie jest formalne. Oczywiście czasami może być formalne, ale większość czasu to jest takie miłe. Ale wiesz, co jest bardzo formalne? Good afternoon i good evening. Ja chyba nigdy w życiu nie mówiłem komuś good afternoon albo good evening. To jest nienaturalne i mega formalne. Może jakbym był na scenie i bym coś mówił przed dużą grupą, bym miał mikrofon i bym mówił tak good afternoon everyone, może wtedy. I good evening jest tak bardzo dziwne. Czemu by ktoś powiedział good evening? Good evening brzmi jak coś, co Dracula by powiedział. Tak, good evening. To jest nienaturalne. A propos formalnych przywitań, to też byś mógł powiedzieć nice to meet you. Nie wiem, czy to jest formalne, ale raczej to się używa, jak kogoś poznajesz pierwszy raz. To powiesz, hey, nice to meet you. To może dlatego to się wydaje takie bardziej formalne, przez to, że nie znałeś tą osobę wcześniej. I dlatego mówisz nice to meet you. I jak chcesz się spytać kogoś, co oni ostatnio porabiali, to byś powiedział what have you been up to lately? Albo hey, what have you been up to? What have you been up to znaczy tak, co ostatnio robisz, albo co ostatnio porabiasz. Ale przeważnie bym to powiedział, jak kogoś znam, tak hey man, what have you been up to? Ale myślę, że jak to jest ktoś, kogo nie znasz, to byś mógł powiedzieć what are you up to today? Znaczy tak, co porabiasz dzisiaj? What are you up to? Ale myślę, że najczęściej to, co ja mówię, jest hey, how are you? Albo hey, how you doing? Albo hey, how's it going? Albo po prostu hey, what's up? To często mówimy hey i wtedy how are you? Albo hey, how's it going? Albo hey, what's up? To daj znać, ile z tych zwrotów już znałeś, ile z nich używasz i czy dobrze odpowiadałeś na te pytania. No i tak jak mówiłem, sprawdź naszą stronę instytut lingwistyki kropka p l, link jest na dole w opisie, zapisz się na nasze kursy i zacznij się uczyć z nami już dzisiaj. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć.